Witam. Nadszedł czas na murowanie. Już trochę zacząłem jakoś wyciągać narożniki. Powiem wam, że tak super z tego bloczka się nie muruje, bo krzywe są te bloczki. Znaczy bloczki. Tak mówię bloczki, bo się wygodnie mówi bloczki. Pustaki. Pustaki. Krzywe. I tak trochę trzeba te pierwsze warstwy długo ustawiać. Mam nadzieję, że później to będzie lepiej, bo jak na razie to tak powoli, powoli do przodu. Jakoś tam wymurujemy. Pierwsze narożniki sprawdzam często, czy no jest równo. I pod sznurek jest ok. Zbieram i jadę dalej. Tu mam mieć takie te duże okna tarasowe. To tu nie daję w ogóle pustaków, bo później i tak są wyrywane te pustaki. Nie wiem, czy to każdy wie. To lepiej zostawić od razu przerwę, bo oni i tak ciepły montaż, jak tam się robi, to dużo styropianu idzie i niepotrzebnie później trzeba to wyrywać. A tak to zawsze będzie możliwość wjazdu taczką yy, bez przejeżdżania przez tą jedną warstwę. Także chyba... Fu, ale mi chrapło. Chyba tak mi się wydaje, będzie lepiej, bo już dwie takie sytuacje spotkałem, że yy, były wyrywane bloczki. Co? No, tu byś naokoło. <clears throat> Były wyrywane te bloczki niepotrzebnie. Ktoś się narobił, żeby tu ustawić. Wydał na bloczki, na zaprawę. Ktoś się znów narobił, żeby to wyrwać. Słyszałem, że za wyrwanie kilku tam pięciu pustaków sobie tam policzyli dwieście złotych. No to sorry, ale nie ma sensu. Ładuję tej zaprawy, a tak naprawdę tak dużo nie trzeba. Bloczków mocnych nie mam. Znaczy pustaków.
Chwila, moment i palety nie ma. Tu poleciałem całą warstwę, żeby... Ta warstwa, wiadomo, tam jest. Jej nie będzie widać praktycznie, bo w środku posadzka, styropian, wszystko. To ten. To się zgubi. dziesięć centymetrów styropianu, czy tam sześć, czy ileś. Liczę dwadzieścia centymetrów z podłogą. Bo to cztery centymetry zostanie tego pustaka. Tu nie za wiele. Już betonu nie leję, niech schnie. Tyle lałem, że wystarczy, kurczę, ile. Niech to w końcu wyschnie. Jest gorąco, dlatego tak lałem. Krzywe, strasznie krzywe te bloczki. No ale z dostępnością tych yy, gazobetonów jest trudno teraz. Z tego co słyszałem i widziałem na składzie, to materiału nie ma. A ten jest. No i taki mam w projekcie, no to taki robię. Miałem zmieniać na bloczki białe, ale pytałem się tam kierownika budowy, to nie polecał tak bardzo bloczka. No i to jest trochę tam tańsze, no trochę więcej roboty z tym jest. Ale niby wytrzymalsze, ale każdy jak tam uważa tam. Ja wybrałem taki, czy wybrałem? Projekt jest taki. Nic nie zmieniałem. Na całe bloczki na ten dom mnie chyba wyniosło około ośmiu tysięcy. No to bloczki są już kupione, tylko czekają na składzie, bo tu nie mam gdzie postawić, a wolałem już kupić, żeby było tak jakby po starej cenie. No. Te łączenia i tak trzeba spoinować.
Żeby tak się wyglądało. Dobra, tu dam jeszcze jeden i warstwa. Może się to trochę dzisiaj zrobi. Gorąco jest, trzeba się co jakiś czas trochę chować. Napić. Jest naprawdę ciepło. No i po palecie będzie. Tak jest. A tu muszę tak. Teraz się ten domek wydaje mały, ale wczoraj zmierzyłem tam mieszkanie swoje. Jak to wygląda, to to nawet nie ta część. A tu się wydaje, że to jest małe. Także, bo ja tam teraz mieszkam w mieszkaniu kawalerce trzydzieści tam coś metrów. Także to malutkie jest. Pokój, kuchnia, łazienka i to tyle. To tu to jak w pałacu będzie. O kurde. Za dużo. Dobra, git. Te betonowe się bloczki chyba lepiej murowało. Chociaż to pierwsza warstwa. Mam szablon do, te, do murowania tego, później zobaczymy. Ale tak już tam którąś drugą warstwę czy coś, bo na pierwszej to nie da się tego ułożyć. Powoli, ale do przodu. Dobra.
A te pustaki mam z owczar. Termoton owczary. No wolę polskie. Chociaż krzywe. <laughs> Wiadomo, trzeba wspierać polską gospodarkę, a nie sąsiada. Chociaż fabryki mają w Polsce, ale to jest kapitał sąsiada, a nie nasz. No, elegancko. No tu nie. Narożniki najważniejsze, żeby to powyciągać równiutko. Wujo mnie tam mówił, że narożniki, żeby równe były. No wiadomo, że muszą być równe. Dobra, lecę tu od razu, mam zaprawę to. Nie wiem, czy nie za mało, zobaczymy. Hmm. Trochę słoneczko zaszło. Chyba mało, ale nie wiem. Dobrze. Nie ma też co dużo tak ładować. No. Git, majonez. No tu szpara, zaraz się uzupełni. Jeśli dojdzie do wprawy, to będzie luks. Na razie trzeba trochę Jak się umie. Folię zostawiłem z tego. To mi zakrywa styropian. No dałem pod ten, pod chudziaka folię. O, na te temperatury to dobrze folia była, bo tak to by wsiąkło wszystko. Moment i by popękało i tak mi popękało. No ale na pewno nie tyle, co by było bez folii. Folia trochę zatrzymała tą wilgoć. Nie wiem, widać to może jakieś pęknięcie. Jest zbrojenie w tym, także nie przejmuję się tym jakoś. Jest ta siatka zbrojąca. Dobra, nie za dużo. Ciężkie to. I kolejny. O, żonka przyjechała. Obiadek, czyli przyjechał. To niedługo wracam. No i ciąg dalszy murowania. Miałem pokazać, jak wygląda murowanie z szablonem, jaki tam kupiłem. Za szablon dałem stówkę. Trochę się już ubrudził. Tak to wygląda ten szablon. I pokażę, jak się tym robi. Przyspieszę trochę robotę, bo się zaprawa nie wylewa. Wezmę, można tą większą kielnią rzucać na to. Jest szybciej. Nie charchaj mi tu mocny, bo mi się będzie kojarzyło. No. Chcesz se charchać, to se idź tam na dwór. No.
Ładujemy. Można wyrównać. Nie trzeba. Jak chce się więcej zaprawy, żeby było. Ale jak nieraz jest za dużo, to, to też niedobrze, bo ciężko dobić. Dobra, ściągamy szablonik. Zostaje ta środkowa dziura, żeby ciepełko było w tym. Dobra. Tu w, w miejscach okien robię zawsze tym równym okien czy drzwi, żeby to jakoś wyglądało. Dobra, nałożyłem e, według szablonu, ale tu muszę trochę podnieść. Także szablon nie zawsze się ten sprawdza, ale przydaje się. Jak jest równiutko, to, to lepiej tym idzie, wiadomo. Dobra, jest równiutko. Krzywe te pustaki niesamowicie. Ale tak w miarę prosto wychodzi. Dobra, tu już dużo nie dokładam. Akurat pod słońce nagrywam, to nie wiem, czy to będzie dobrze widać. Ale zobaczymy. Dobrze jest.
Ptasiory jak śpiewają. Jakiś ścinek jakby był dobrze. To trzynaście, czternaście. czternaście to maks. Jakiś ścinek mocny daj. Trzeba ścinki wykorzystywać. Jest trochę ścinków dlatego, że na krawędzie właśnie chcę zawsze te cztery wypusty. Trochę tam ścinków się robi, no ale to się wykorzystuje. Spoina wiadomo, deseczka. I pięknie równo to wychodzi. O, nie weszło do końca. Ale dobra. No i się ścinek wykorzysta. Znowu deseczka. Podjedź mi bliżej.
Zastanawiałem się, czy nagrywać dalej te filmy, bo widzę, że jakoś nie ciekawią za dużej grupy ludzi to te moje wypociny tu. No ale jak nie ciekawią, to postanowiłem, że tak czy tak dla siebie trochę nagram. Kiedyś będzie fajnie zobaczyć, jak to się robiło. I już nie będę nagrywał tak długo długich filmów. Ale to wchodzi tego. Przy ręce bolą. No wiadomo, rano w robocie, pierwszą zmianę, po południu u siebie. Dobra, jeszcze trochę tu przejdę, pokażę, ile już jest wymurowane, jak to wygląda. Nie będę nagrywał tego całego murowania, bo to kilka dni by było. Dobra, pokażę, jak to wygląda. No to tak, stoimy w salonie. Wiadomo, kuchnia, tu ma być łazienka, ściany działowej nie ma. Przedpokój, pokój, garderoba, pokój, sypialnia. Przechodzimy do garażu. Po lewo kotłownia, wyjście na zewnątrz. Wszystko. Taki oto domek będzie. No, jest trochę ścinków. No i tak się robi. Może pokażę nie pod słońce. Powoli, powoli do przodu. Bodzio! Siema! Siema, mistrzu! No i tak to wygląda. Robimy raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Czyli jeszcze oprócz tego sześć warstw. To jeszcze sporo. Później coś nagram. Jesteśmy już na etapie ostatniej warstwy. Także nawet szybko poszło.
Pustaki tniemy dużym fleksem. Dobrze to idzie. Jeden e, nadproże wylane. Słupy wylane oprócz jednego. Także zbliżamy się do końca murowania. Ale jeszcze przy tych zbrojeniach słupów, tych podciągów to długo schodzi. Dużo roboty przy tym. Wieniec wiadomo, wylejemy z gruchy, ale słupy sobie leję tak, bo kupiłem kamienia. Także powolutku.